Dziękuję bardzo, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie ministrze, panie pośle, no, odsyłać panią e, marszałek do roboty to trochę nieeleganckie.
Wprowadza pan, wprowadza pan osoby, które słuchają wystąpień, w błąd.
Interesy czy interesy Zielonego Ładu, jakiegoś lobby niemieckiego, francuskiego czy rosyjskiego, które chce w Polsce sprzedawać gaz ziemny.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku sejmowych perypetii. Choć wybory już za nami, to w Sejmie znów nie zabrakło emocji, a niektórzy posłowie postanowili dalej robić cyrk. W tym odcinku zebraliśmy dla was kilka takich momentów, które być może umknęły wam w długich godzinach posiedzenia. Jedną taką gorącą sytuację zainicjował poseł PiS Patryk Wicher, któremu nie spodobało się, jak w Sejmie organizowana jest praca. Chciał, by prezydium Sejmu dokonało zmian. Zamiast od razu pracować nad ustawami, by czekać, aż zbiorą się wszystkie poprawki do konkretnej ustawy.
Jest to prosta, klarowna zmiana. Tylko że ja mam też, moi drodzy Państwo, w tym kontekście wielki apel do Komisji Deregulacji, do ministerstw i do marszałków, żeby jednak nie dzielić tych zmian na dziesiątki i kilka razy pracować nad tą samą ustawą, bo już słyszę, że znowu będziemy zmieniać ustawę o prawie farmaceutycznym za chwilę, znowu jakąś małą zmianą i to chyba jeszcze na tym posiedzeniu zaczynamy to robić. No to nie da się już zebrać tych wszystkich zmian i raz pracować nad jedną ustawą. Nie ma chyba, nie bijemy chyba tutaj sztucznych statystyk, żeby parlament mógł się pochwalić, że ileż to ustaw opracował, bo nad tą samą <laughs> ustawą pracował dziesięć razy. No, moi drodzy Państwo, bądźmy poważni, jesteśmy Izbą Parlamentu i naprawdę szanujmy czas swój, parlamentu i wszystkich urzędników, a także ministrów, którzy mają co robić, bo jednak Ministerstwo Zdrowia jest w bardzo ciężkiej sytuacji finansowej nie tylko. Dlatego też no, ciągłe pracowanie nad tą samą ustawą. Dzisiaj za chwilę zmienimy ustawę o prawie farmaceutycznym i na następnym posiedzeniu znowu będziemy tą samą ustawę zmieniać, znowu tak drobną zmianą. No, moi drodzy Państwo, naprawdę powagi trochę w funkcjonowaniu tego urzędu i bardzo bym prosił, żeby jednak nad tym ktoś czuwał, szczególnie pan marszałek Sejmu. Mam nadzieję, że już minęła kampania, już nie będzie prowadził swoich działań kampanijnych, tylko weźmie się za rzetelną pracę nadzoru nad funkcjonowaniem komisji i funkcjonowaniem współpracy z ministerstwami.
Marszałek Sejmu Dorota Niedziela od razu doczepiła się do posła, tłumacząc mu, jak obecnie pracuje prezydium Sejmu. Chyba nie spodobała jej się sugestia polityka PiS.
Dziękuję, ale tłumacząc panu posłowi, wszystkie projekty, które spływają do laski marszałkowskiej, są natychmiast przesyłane. Dlatego może się zdarzyć, że jak projekt rządowy przyszedł i został przesłany do komisji, będzie następny, będzie przesłany znowu do komisji.
Da się to właśnie w taki sposób skoordynować, że jeżeli pan poseł ma problem z komisją, to mamy zmianę regulaminu. Osoby, które nie będą uczestniczyły w komisji, będą też odpowiedzialne za to finansowo.
Do marszałek Niedzieli dołączył się polityk z jej partii Jerzy Meysztowicz, który przed swoim wystąpieniem postanowił skomentować przemówienie polityka PiS. Stwierdził, że takie pouczenia z jego strony są nieeleganckie.
Dziękuję bardzo. Zapraszam pan poseł Jerzy Meysztowicz. Parlamentarny Koalicja Obywatelska.
Dziękuję bardzo, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie ministrze, panie pośle, no, odsyłać panią e, marszałek do roboty to trochę nieeleganckie.
Poseł Wicher chyba coś zaczął krzyczeć z sali po komentarzu polityka Koalicji Obywatelskiej, ponieważ Dorota Niedziela nagle przerwała wystąpienie i zaczęła zwracać się do polityka PiS. Zrobiła mu kazanie, w którym przewidziała, co by mówił, gdyby Sejm pracował tak, jak on zasugerował.
E, <clears throat> mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Koalicja.
Przepraszam, panie pośle, przepraszam, panie pośle, chwileczkę. Panie pośle Meysztowicz. Panie pośle Wicher, ja nie komentuję, tylko odpowiadam na pana pytania, bo wprowadza pan, wprowadza pan osoby, które słuchają wystąpień, w błąd. Każdy projekt, który przychodzi, przychodzi na prezydium, potem na konwent seniorów i pana przedstawiciele w konwencie seniorów też kierują te projekty natychmiast do komisji, żeby nie było przetrzymywania. Apel pana, pana cały czas, żeby nie przetrzymywać w komisjach, właśnie działa. Jeżeli projekt przychodzi, idzie natychmiast do komisji, jest rozpatrywany. A o tym pan mówił, że za chwileczkę będziemy mieć drugi projekt. Nie będziemy czekać z projektem, aż się pojawi następny projekt, bo w ten sposób byśmy zatrzymywali i pan by mnie oskarżył o to, że przytrzymujemy projekty przed procedowaniem. Właśnie dlatego, właśnie dlatego tak jest. Dokładnie zrozumiałam. Bardzo proszę, panie pośle.
W innym punkcie programu z kolei to poseł PiS Janusz Kowalski się odpalił. Poseł znany ze swojego przerysowanego stylu tym razem zadedykował swój występ górnikom. Twierdził, że rząd, wprowadzając prawa unijne wynegocjowane jeszcze przez Mateusza Morawieckiego, realizuje zagraniczny interes. Dlatego dopytywał posłów koalicji, czy są jeszcze Polakami.
Szanowni Państwo, jesteśmy w Unii Europejskiej po to, żeby realizować polskie interesy, a nie po to, aby w Polsce realizować unijne interesy czy interesy Zielonego Ładu, jakiegoś lobby niemieckiego, francuskiego czy rosyjskiego, które chce w Polsce sprzedawać gaz ziemny, a wy doprowadzacie do sytuacji, że ta cała agenda Zielonego Ładu jest realizowana. Dzisiaj na nas patrzą górnicy, górnicy ze Śląska, górnicy z Lubelszczyzny, również ci, którzy wydobywają węgiel brunatny w Bełchatowie czy w Turowie. I zadają sobie proste pytanie, które wam chcę przekazać. Tutaj nieobecnym politykom Platformy Obywatelskiej być może wstydzą się tego, bo kłamali w czasie kampanii, że będą bronić polskich interesów, że Zielonego Ładu nie ma, więc zadają proste pytanie. Czy wy naprawdę jeszcze jesteście Polakami? Czy wy naprawdę jesteście Polakami, że wy zgłaszacie taką ustawę? Na wschodzie jest wojna. My potrzebujemy energii produkowanej z polskich zasobów, a wy proponujecie likwidację polskich kopalni.
Czy naprawdę jesteście jeszcze Polakami? Czy wam nie wstyd? Dziękuję.
Do zabawnej sytuacji doszło natomiast, gdy na mównicę wszedł poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Piotr Strach. W zabawny sposób odniósł się do swoich przedmówców z PiS i Konfederacji, którzy według niego tylko niepotrzebnie straszyli Polaków. Oskarżył ich także o działanie na korzyść Rosji.
Ja się nazywam Strach, ale takiego straszenia, jak na tej mównicy dzisiaj słyszeliśmy ze strony posłów Konfederacji i PiSu, to aż się nie spodziewałem. No nie przebiję tego straszenia niestety. Słyszałem o klimatycznym szaleństwie, o klimatycznym zaczadzeniu, walce z klimatem, ruiny polskiej gospodarki, a na końcu apele, czy są na tej sali Polacy. No, szanowni państwo, no bez przesady. To są fakty naukowe, że efekt cieplarniany spowodowany działalnością człowieka jest faktem. I tutaj zaklinanie rzeczywistości, opowiadanie swojej propagandy, to jest de facto powtarzanie propagandy. Bo im zależy na tym, żeby wam sprzedawać dalej przez następne sto lat, żeby wam sprzedawać ich ruską ropę, ruski gaz i najlepiej jeszcze ruski węgiel. I wyście to robili. Przyszłość Polski jest na O Z E, na polskim wietrze, polskim słońcu, polskim atomie, polskim biogazie od rolnika z Polski. To jest nasza przyszłość, to jest przyszłość tej młodzieży, która siedzi na mównicy, a nie ruska ropa. Dziękuję bardzo.
Jak to często bywa w polskim Sejmie, kolejny poseł PiS, który przemawiał, Mariusz Krystian, musiał odpowiedzieć posłowi Strachowi. A ta odpowiedź polegała na tym, że przerzucił oskarżenie o uleganie rosyjskim wpływom na polityka z partii marszałka Hołowni. Kazał mu się najpierw douczyć, po czym zaczął obrażać unijne przepisy i bronić węgla.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Strach, propagandę klimatyczną finansują Ruscy, żeby pan wiedział, niech się pan po prostu douczy w tym względzie. Szanowni Państwo, Zielonego Ładu i polityki klimatycznej miało już nie być, a tu się okazuje, że na pierwszym posiedzeniu Sejmu po wyborach prezydenckich zajmujemy się implementowaniem prawa europejskiego, gdzie tak naprawdę banda cwaniaków i nierobów, zamiast wziąć się do uczciwej pracy, po prostu kombinuje, żeby wymyślać coraz to nowe przepisy, na których mogą świetnie zarobić. A w Polsce, mając tak znakomite pokłady węgla, gdzie produkcja czy wy, wy, produkcja węgla jest oczywiście, wydobycie węgla kamiennego jest obarczone również tym, że wydobywa się metan, ale to jest proces naturalny, to jest proces oczywisty i tutaj wpływ człowieka na zmiany klimatyczne, jak pokazują naukowcy, jest absolutnie znikomy, gdzie inne zupełnie czynniki klimatyczne doprowadzają do tego, że w różnych cyklach funkcjonowania Ziemi raz jest cieplej, raz jest zimniej. Natomiast wy próbujecie, implementując te przepisy, doprowadzić do zagłady polskiego sektora energetycznego i do zagłady polskiego sektora górniczego. Natomiast my wam na to nie pozwolimy już tu w Sejmie i mamy nadzieję, że pan prezydent również zawetuje tą szkodliwą ustawę. Dziękuję bardzo.
I to wszystko w tym odcinku. Dajcie nam znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.